Witam Was, kochani, serdecznie w czytaniach na maj, ponieważ mamy już dwudziesty piąty kwiecień, dwudziestego piątego kwietnia. Najwyższa pora się za to zabrać. Maj, czas miłości, czas wiosennych rozkwitów. Zobaczymy, co będzie w tych czytaniach, ponieważ w kwietniowych czytaniach bardzo było mało kielichów, mało emocji. Głównie denary, głównie buławy i sporo mieczy. Zobaczymy, jak to się będzie pokazywać teraz. Polecam Wam serdecznie słuchać też czytań dla swojego ascendentu. Ascendent możecie sprawdzić sobie w Google. Są do tego specjalne strony, aczkolwiek trzeba znać do tego oprócz daty i miejsca urodzenia dokładną godzinę urodzenia. Jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany indywidualnym czytaniem, skryptem runicznym, talizmanem archanielskim czy indywidualną medytacją, zapraszam Was do kontaktu mailowego. To wszystko jest u mnie dostępne. I tasujemy drugą talię z przesłaniami od Wszechświata. I poproszę o kartę z przesłaniem dla baranów. Zodiakalnych baranów, rzecz jasna, co by nikt się nie obraził. I poproszę o karty na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego dla zodiakalnych baranów. Ogólna energia. Z czym trzeba się będzie zmierzyć w tym miesiącu? Jakie są wpływy wewnętrzne, czyli to, co w głębi Was gdzieś tam sobie siedzi, niekoniecznie musi być pokazane i uświadomione. Wpływy zewnętrzne, czyli to, co przychodzi z otoczenia lub od ludzi. Wasze nadzieje, wasze obawy oraz rada, wskazówka, potencjalny wynik. Różnie się ta karta przedstawia. W tle macie głupca, czyli nowa, świeża energia. Początki. Już sobie odkryjemy karty.
Już jeszcze sprawdzę tak, rzut kamerki. Troszkę się tu przeorganizujemy. Mhm. Ja Wam to spauzuję, żebyście nie musieli w tym uczestniczyć. Ok, już się jakoś tutaj z tym usadowiłam. Odwieczny mój problem ze statywem. I zaczynamy. Przesłanie od wszechświata. Piękne dwie sówki przytulone do siebie przy księżycu, przy planecie. I, i sentencja, i, i, i myśl, że kiedy opieram się na wierze we wszechświat, pokój staje się realny. A więc kiedy wierzysz w to, że wszechświat ci służy, że jesteś częścią wszechświata, a wszechświat jest częścią, częścią ciebie, pokój ci służy, pokój staje się realny, pokój staje się prawdziwy. Przede wszystkim jesteś w stanie osiągnąć wtedy pokój w sobie. Pokój, spokój, akceptację. To jest taka kluczowa, fundamentalna rzecz, aby zaufać, że wszechświat tak naprawdę nas ochrania, że wszechświat, los, Bóg, źródło, jakkolwiek sobie to nazwiesz, chce dla nas jak najlepiej. Często o tym zapominamy, bo nasze życie jest pełne różnych, niekoniecznie przyjemnych, czasem bardzo trudnych i bardzo bolesnych sytuacji, ale to doskonale widać z upływem czasu, gdy z perspektywy patrzymy na jakieś przeszłe wydarzenia, nawet na te dramatyczne, traumatyczne, to możemy zauważyć, że wszystko wydarza się po coś i gdyby to się na przykład nie wydarzyło, dana sytuacja, dana rzecz nie zaprowadziłaby nas do konkretnej osoby w konkretne miejsce, coś by się nie wydarzyło. Dlatego trzeba opierać się na tej wierze w to, że wszechświat nam służy, a wtedy będziemy mieli możliwość osiągnięcia tego spokoju i pokoju umysłu i duszy. I ogólna energia dla Was, drogie barany, na maj, to jest czwórka buław. Czwórka buław, która jest kartą zapowiadającą sukces. To jest też karta zapowiadająca popularność. Generalnie będziecie w maju tacy zahartowani. Zahartowani to może być ogień do walki o swoje cele, o swoje marzenia, o jakąś swoją realizację. To jest karta, która zapowiada taką postawę stabilnej i harmonijnej waszej natury, że w swoim działaniu będziecie przepełnieni tą stabilizacją i to, tą harmonią, a to sprzyja szczęściu.
Tu jest też perspektywa dla tych, którzy mają jakieś spory, jakieś niesnaski, osiągnięcia kompromisu, zakończenia tych sporów w jakiś satysfakcjonujący dla Was sposób. Także wszelkie nastroje, przygnębienia, jakieś nerwowości powinny odchodzić. Ewentualnie jest tu wskazówka, że jeżeli nie odchodzą same, to po prostu powinniście je porzucić, odrzucić taką postawę, bo tak naprawdę nic nie powinno Wam zagrażać. A jeżeli pojawiają się jakieś trudności, to może być tak, że Wy nadajecie im troszkę nadmierne znaczenie i Wasza nadinterpretacja tutaj tak jakby sprawia, że to się wydaje jakieś nie do przejścia. Wszelkie trudności powinny zostać pokonane. Ci, którzy w jakiś sposób utracili swoją pozycję, mogą ją w maju odzyskać, mogą przestać czuć się zagrożeni. I to wcale nie muszą być jakieś spektakularne, wielkie zwycięstwa, ale takie zwykłe sprawy, sprawy zawodowe, sprawy rodzinne, sprawy relacyjne, czy to z partnerem, czy to z przyjaciółmi, z dziećmi. To jest karta, która mówi, że zarówno w domu, jak i w pracy nastąpią dobre relacje, wręcz sielankowe. Zwłaszcza będzie to mocno odczuwalne dla tych, którzy właśnie mieli zupełnie sprzeczne energie, którzy mieli dużo energii konfliktu, dużo, dużo właśnie takich niesma-, niesnasek. Natomiast na pozycji, przepraszam, bo się zamyśliłam, na pozycji, z czym trzeba się będzie zmierzyć, mamy tutaj córkę buław, która mówi, że warto byłoby mocniej stąpać po ziemi. Warto byłoby nie brać na serio, tak bardzo na serio, niektórych rzeczy, zwłaszcza jakichś błahych. I to jest to, o czym tu powiedziałam, że często możemy sami nadinterpretować pewne rzeczy i mogą nam one urastać do rangi wielkich problemów, wielkich trudności, ale to właśnie z tym będziecie musieli się zmierzyć, by nie nadawać tego znaczenia tak bardzo. Takie zdarzenia mogą nadchodzić, to mogą, mogą pojawiać się takie sytuacje, które będą was wystawiać na tą próbę, aczkolwiek one nie są tak bardzo poważne, jakimi my je często widzimy.
Myślę sobie jeszcze, że na pewno istnieje taka możliwość, że będzie trzeba się zmierzyć w maju z jakimiś nielojalnymi ludźmi, z jakimś rozczarowaniem, osobą, której być może nadmiernie, bezgranicznie zaufaliśmy. Czy to może być jakaś, jakieś oszustwo, jakieś przekłamanie. To może być po prostu coś takiego, że czasami komuś chcemy pomóc lub ktoś chce nam pomóc i składa nam jakąś ciekawą propozycję, a potem okazuje się, że my nie mamy z tego żadnej korzyści, a tak naprawdę na naszej pracy, na nas samych ktoś zbudował sobie swoje własne królestwo. Także na pewno będzie trzeba się zmierzyć z tym, aby nie nadinterpretować pewnych rzeczy, ale też uważać, komu i w co się ufa. Jakie są wpływy wewnętrzne? Co jest w głębi was? W głębi was jest wisielec. W głębi was jest jakiś dystans, jakieś zawieszenie, ale w głębi was jest też tak naprawdę taka potrzeba, aby spojrzeć na wszystko inaczej. Aby spojrzeć na wszystko właśnie z zupełnie innej, nowej perspektywy. I często jest tak, że nie dopuszczamy do siebie takiej możliwości, bo tłumaczymy się tym, że życie nam nie pozwala, okoliczności, że tak nie wypada, tak nie wolno, ale tak naprawdę czasami tak po prostu trzeba dla własnego dobra i tutaj się kłania ten zdrowy egoizm. To jest karta, która mówi o tym, że w głębi was będzie taki nastrój głębokiej refleksyjności, że może zaczniecie właśnie dostrzegać świat zupełnie inaczej i będziecie wykraczać poza jakieś myślowe schematy, bo to jest karta też takiej samorealizacji, rozwoju duchowego, zmiany stylu życia, zmiany dotychczasowych przyzwyczajeń, takiego kontemplowania, trochę medytowania, ale też pogodzenia w sobie jakichś sprzecznych cech, właśnie zdystansowanie się i do samego siebie, i do życia. Także taka potrzeba i taka gotowość tak naprawdę jest gdzieś tam w środku was i warto byłoby ją jakby wyciągnąć troszkę na powierzchnię, bo no to są pozytywne cechy, gdy potrafimy tak się zdystansować, gdy potrafimy spojrzeć nieszablonowo na to, co nas otacza, na to, jacy jesteśmy, na to, jacy są inni ludzie. I, i to często nam wbrew pozorom pomaga. Może nie generuje nam sprzymierzeńców, ale nam pomaga. Natomiast jakie są wpływy zewnętrzne, wpływy z otoczenia? I tu mamy Matkę Mieczy.
która zwiastuje jakąś rywalizację, ale to jest taka zdrowa rywalizacja, rywalizacja, w której panują czyste zasady. I to jest karta, która mówi też o, to jest druga karta, która mówi o jakimś zażegnaniu konfliktów, o pogodzeniu się jakichś zwaśnionych stron, zwaśnionych osób. Być może ktoś, kto jest bardzo dumny, sprytny, ale jednocześnie taki chcący być doskonały. Być może to o taką osobę chodzi, że z tą osobą uda się zażegnać jakiś spór, albo z tą osobą przyjdzie Wam w zdrowy na szczęście sposób na czystych, jasnych zasadach rywalizować. I tu jest taka wskazówka, że jeżeli to Wy będziecie musieli z kimś rywalizować, to naprawdę musicie mieć tak zwane asy w rękawie. Musicie mieć walory. Musicie być perfekcyjni, aby to wygrać. I to samo tyczy się w drugą stronę. Jeżeli chcecie z kimś wygrać, zwłaszcza z kimś takim jak Matka Mieczy, to musicie grać fair play. Jakie macie nadzieje i obawy? Dziesiątka buław. Boicie się, to są ewidentnie obawy, boicie się, że nie udźwigniecie wszystkiego. Boicie się, że za dużo wzięliście sobie lub bierzecie sobie na swoje ramiona, że nie dacie rady ogarnąć wszystkiego w natłoku jakiejś sytuacji, w natłoku jakichś obowiązków, że po prostu nie starczy Wam sił. I tutaj warto pamiętać o tym, że dziesiątka buław przestrzega nas i sugeruje nam, aby nie działać impulsywnie, aby działać z zaangażowaniem, ale żeby sobie wszystko planować. Bo to można wszystko ogarnąć, ale to musi być poukładane. To trzeba tutaj uruchomić takie przewidywanie skutków. Trzeba się przygotować zawczasu na to, że nie zawsze wszystko da się załatwić tak, jakbyśmy chcieli, że czasami pewne sprawy trzeba odłożyć na jakiś lepszy ku temu moment. Najlepiej sobie robić listy jakichś pilnych spraw, pilnych rzeczy, które trzeba wykonać. I tak jakby taką hierarchię tych najważniejszych, które trzeba zrobić w pierwszej kolejności, które są priorytetowe, aż do tych mniej ważnych i coraz mniej ważnych. To pozwoli Wam właśnie sprostać tej rywalizacji, bo Bo to tak mi pasuje, że ta rywalizacja jakaś przychodzi z otoczenia i wy możecie się bać, że nie ogarniecie, że nie dacie temu rady. Ale w karcie rady, w karcie wyniku macie znowu córkę mieczy. W ogóle to jest druga sowa. W ogóle to jest pełno zwierząt mocy, bo jest sowa, jest nietoperz, jest wąż. Także w karcie rady, w karcie wskazówki, w karcie wyniku macie, moi drodzy, córkę mieczy. I to jest karta, która radzi Wam przede wszystkim, która radzi Wam, abyście przede wszystkim zachowywali dystans. I to się tak powtarza, tak? To, co w wisielcu, który ten dystans i to troszeczkę patrzenie z innej perspektywy jest w głębi Was. Macie gdzieś wewnętrzną potrzebę lub gotowość na to. I to jest dla Was rada i wskazówka, przepraszam, że mm, trzeba zachować dystans do takich y, jakichś wspaniałych rad z otoczenia, tych z serii niezawodnych recept, bo może ktoś taki z otoczenia, sprytny, Wam podsuwać takie rady. Zachowajcie do tego dystans, nie ufajcie bezgranicznie, bo musicie pamiętać o tym, że jeżeli sytuację, to co mówiłam, że ktoś może Wam coś zaproponować i potem Wy zbudujecie ich sukces. Jeżeli dla kogoś sytuacje zaczynają się robić niekorzystne, to ta osoba w pierwszej kolejności będzie myśleć o sobie, a nie o tym, żeby być lojalną wobec Was. I może się pojawić w tym miesiącu jakiś intrygant, ktoś, kto będzie chciał coś tutaj pokombinować. Może być tak, że jakieś wasze plany po prostu ulegną opóźnieniu. Generalnie macie być ostrożni, macie wykazywać swoją wewnętrzną mądrością, którą posiadacie. Sowy są zwierzętami, które doskonale widzą w ciemności, tak samo jak nietoperze. To są zwierzęta nocy, zwierzęta, które potrafią widzieć tam, gdzie to jest niejasne. Więc bądźcie spostrzegawczy, bądźcie rozważni, bądźcie zdystansowani, bądźcie dobrymi obserwatorami. Miejcie oczy i uszy otwarte i przede wszystkim nie nadawajcie zbyt wielkiego znaczenia pewnym sprawom, bo urosną wam do rangi problemów, być może wcale niepotrzebnie. No, powiedziałam na początku, że maj to miesiąc miłości. Tutaj jako taka miłość się nie pokazuje, aczkolwiek pokazało się dwa razy to zażegnanie sporów, tak? Więc to jest gdzieś takie na poziomie relacji, nie wiem, niekoniecznie relacji partnerskich, to mogą być wszelkie relacje rodzinne, zawodowe, również też partnerskie. Ale ten największy nacisk tutaj odczuwam na to, abyście To, co było w czytaniu nowiowym o suwerenności wobec samego siebie, o tym, że my sami jesteśmy królami naszego własnego królestwa i myślę, że tutaj dla Was to jest y, takie przesłanie, żebyście zadbali przede wszystkim o siebie, żebyście patrzyli przede wszystkim na siebie, bo tutaj nie ma zapowiedzi jakichś wielkich kłopotów i trudnych sytuacji, ale to wszystko zależy zawsze od Was samych. Karty nie są wyrocznią, karty są wskazówkami, karty są drogowskazami. To są symbole, które pokazują potencjalne energie. A co Wy z tymi energiami zrobicie i jak Wy w tych energiach będziecie się poruszać, to wszystko zależy od Was i od tego zależy to, co Wy kreujecie, to, co przyciągniecie, moi drodzy, do swojego życia. Życzę Wam spokojnego, pełnego wewnętrznej mądrości miesiąca i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Do usłyszenia.